Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Klubów Konfederacji z gościnnym udziałem posłów, moim i posła Grzegorza Brauna. Szanowni Państwo, dzisiaj mówimy o bardzo ważnej sprawie, o bardzo niestety przykrej i strasznej sprawie, która dzieje się obecnie na Ukrainie. Mamy do czynienia z coraz to kolejnymi aktami w wykonaniu Lwowskiej Rady Obwodowej, które mają zadanie gloryfikować zbrodniczą, ludobójczą formację Ukraińskiej Powstańczej Armii. U P A jest formacją odpowiadającą za ludobójstwo ponad stu tysięcy Polaków na ziemiach wschodnich drugiej Rzeczpospolitej w czasie drugiej wojny światowej i bezpośrednio po jej zakończeniu. Ukraińska Powstańcza Armia dopuszczała się bestialskich mordów, dopuściła się ludobójstwa e, i dopuściła się tego e, procesu w ciągu szeregu kolejnych lat. Była to zaplanowana akcja, było to zaplanowane działanie. Ta, ta działalność U P A niestety znajduje dzisiaj e, swoich kontynuatorów w postaci polityków e, tworzących między innymi Lwowską Radę Obwodową. Ta rada wezwała rząd do tego, żeby uznał e, rok dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem U P A właśnie w skali centralnej, rząd ukraiński, ale również ogłosiła, e, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie rokiem, w którym no, ta formacja zbrodnicza będzie honorowana na terenie obwodu lwowskiego. W związku z tym przedstawiamy dziś pismo e, żądające od władz centralnych Ukrainy, od rządu Ukrainy interwencję w tej sprawie. Żądamy ich interwencji po to, żeby było jasne, e, iż państwo ukraińskie nie honoruje ludobójców, iż państwo ukraińskie nie jest tym, które popiera e, i promuje i stawia za wzór patriotyzmu e, tych, którzy są odpowiedzialni za bestialskie rzezie i mordy na Polakach, Ormianach, polskich Żydach, tych wszystkich obywatelach drugich, drugiej R P, których U P A prześladowała. Oddam teraz głos przedstawicielom e, Warszawskiego Klubu Konfederacji, e, Piotrowi Czakowi-Żukowskiemu i Leszkowi Burchardowi. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Burchard Leszek, Warszawski Klub Konfederacji, Partia Korwin. Chciałbym zwrócić uwagę na temat polskiej polityki wschodniej, który jest jak najbardziej powiązany z tym, co teraz się dzieje na Ukrainie. Otóż polska polityka wschodnia od początku lat dziewięćdziesiątych wydaje się być kierowana Przynajmniej w części, bo jest bardzo niepokładana doktryną Giedroycia, która mówi o tym, że gwarancją dla niepodległości Polski jest istnienie pomiędzy Polską a Rosją niepodległej Ukrainy, Białorusi, Litwy. I, i jest to poniekąd słuszna, słuszna diagnoza, natomiast nawet Giedroyć, wydaje się, wydaje się, że ci polscy politycy, polskie elity polityczne nie przeczytali do końca tego, co, tego, co w tej doktrynie się zawiera, ponieważ nawet w tej doktrynie jest wyraźnie napisane, że w momencie, kiedy na Ukrainie dochodzą do głosu, do głosu silne wpływy banderowców oraz U P A, wtedy trzeba się obawiać tego, co się dzieje na Ukrainie i nie można liczyć na to, że z tamtej strony będziemy mieli wsparcie i te państwo staje się dla nas niebezpieczne. W tej chwili już w zasadzie od kilkunastu lat jest tak, że te głosy, głosy banderowców, głosy zwolenników U P A są coraz, coraz głośniejsze, coraz bardziej się przebijają do, do państwa ukraińskiego przez te wszystkie kolorowe rewolucje, które niestety państwo polskie wspierało i to wyglądało tak, jakby wspierało swojego wroga, który tam kiełkuje, ponieważ właśnie, właśnie w tych momentach coraz bardziej w sile, w sile rosły te głosy, które są stricte antypolskie. Uważam, że polskie państwo powinno reagować w tej kwestii i nie powinno być głuche na to, co się dzieje teraz na Ukrainie. Dziękuję za uwagę.
Dzień dobry, Piotr Czak-Żukowski, lider klubu Warszawa Włochy. Proszę Państwa, dziwi i szokuje decyzja, uchwała Obwodowej Rady Lwowskiej, tym bardziej, że kto jak kto, ale naród ukraiński ma wielu bohaterów, pozytywnych bohaterów walki o wolność, o niepodległość. Tym bardziej dla nas, warszawiaków, jest to szokujące, że w Warszawie mamy groby ukraińskich generałów, którzy wspólnie z Polakami, ramię w ramię, walczyli z nawałą bolszewicką, którzy bronili niepodległości Ukrainy, swojego narodu przed zagrożeniem ze wschodu. W dzisiejszych czasach Ukraina znowu doświadcza zagrożenia ze wschodu, tymczasem gloryfikuje tych, którzy w bestialski sposób mordowali ludność cywilną. Nie rozumiemy tego. Jest to dla nas kompletnie szokujące, dlatego że, tak jak powiedziałem, Ukraina ma się kim pochwalić. Mieliśmy wiele wspólnej, wspaniałej historii, pozytywnej. Nie rozumiemy budowania tożsamości na bandytach, na ludziach, którzy w każdym narodzie, w każdej sytuacji zasługi, zasługiwaliby na potępienie. A tymczasem Lwowska Rada Obwodowa, obwodu, który jest przy granicy z Polską, obwodu, który ma tyle wspólnej z nami historii, pozytywnej historii, który mógłby budować relacje oparte na wzajemnym szacunku, a nie na gloryfikacji po prostu kryminalnych bandytów. Dlatego sprzeciwiamy się tym, temu, protestujemy.
Lwowska Rada Obwodowa nie pierwszy raz już zastosowała taki, taką uchwałę, takie niezrozumiałe działanie. Już w zeszłym roku uchwaliła uchwałę, która namawiała do tego, żeby stadion miasta Lwowa przyjął imię Stefana Bandery. Apelowała do rządu centralnego w Kijowie, żeby przyjął tą uchwałę gloryfikującą U P A na całą Ukrainę. Potępiamy, nie zgadzamy się i protestujemy. Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże, szanowni państwo. Wszystko tutaj, co trzeba, już chyba dostatecznie wyraźnie zostało wyartykułowane. Ja dodam tylko, że nasze wystąpienie należy rozumieć także jako upominanie się o godność Ukraińców. My się nie zgadzamy na to, żeby Ukraińcy byli traktowani jako jacyś ludzie drugiej kategorii, którzy nie zasługują na nic lepszego niż patriotyzm sprowadzony do banderyzmu. My się nie zgadzamy na to, żeby traktować naród ukraiński jako zbiorowisko ludzi trwale zaślepionych, niezdolnych do rzeczowej i moralnej oceny zdarzeń z przeszłości. Upominamy się o to, żeby nie wpychać współczesnych Ukraińców, współczesnego państwa ukraińskiego w tę kolejnę, w tę ślepą ulicę, która kończy się jakąś przepaścią i katastrofą. O to się upominamy. Nie występujemy przeciwko patriotyzmowi, jeśli jest to taki patriotyzm, jak ten przejawiany przez niektóre środowiska na kijowskim Majdanie, gdzie widać było i Najświętszą Marię Pannę z Fatimy, i figurę świętego Michała Archanioła. To jest patriotyzm niezaślepiony, to jest patriotyzm, który nie traktuje, nie traktuje troski o własny naród i własne państwo jako legitymacji do mordowania bezbronnych w sposób bestialski, a z uwagi na skalę ludobójczy. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania?
Dziękujemy bardzo i złożymy za chwilę w ambasadzie nasze stanowisko, złożymy ten protest, to wezwanie władz Ukrainy do tego, żeby zainterweniowały w sprawie haniebnych działań Rady Obwodu Lwowskiego.
Dość promocji banderyzmu.
Dziękuję bardzo.